Moi kochani, dzisiaj temat dla pań. Kim jest kobieciarz i kim jest partnerka kobieciarza, albo w ogóle kobieta, która stara się otrzymać od niego coś więcej niż tylko i wyłącznie rozrywkę. Na przykład dłuższe czy poważne relacje i czy w ogóle jest szansa zmienić takiego człowieka. Kim jest kobieciarz? Jest to mężczyzna bardzo efektowny, ekstrawertyk, ma bardzo dużo koleżanek, znajomych, przyjaciółek, w ogóle zna dużo ludzi. Co go cechuje, to to, że wszystkie te swoje koleżanki, przyjaciółki bardzo, ale to bardzo lubi. Potrafi rozmawiać z kobietami. Mówiłam już, ekstrawertyk, chyba mówiłam. Mężczyzna efektowny, skupiony na sobie. Najczęściej pieniędzy mu nie brakuje, chociaż no są i tacy, no są tacy, którzy jeżdżą Ferrari, są tacy, którzy jeżdżą autobusem, ale jak tak mówimy o jakimś takim generalnym zarysie, kim ten człowiek jest, no to właśnie to jest taki człowiek, któremu w życiu jest nieźle, powodzi mu się nieźle. Kobieta dla takiego mężczyzny jest tłem, a on taki piękny, efektowny paw. Po co mu te wszystkie związki? Po co mu te wszystkie takie dziwne, wiecie, relacje, nie? Bo to już nie wiadomo, czy to koleżanka, czy to przyjaciółka, on się tutaj z tą się przespał, stamtąd poszedł wypić kawę i to tak w sumie te granice się zacierają. No oczywiście po to, że to jest człowiek uzależniony. To wszystko daje mu niezwykłego kopa w życiu, to jest źródło zasobu dla niego. I możemy w takiej, takich kobieciarzy, ja podzieliłam na takie trzy kategorie. Pierwsza kategoria to jest człowiek, który żyje sam, cały czas zmienia partnerki i jak tylko sprawy zajdą trochę za daleko, to on robi od razu krok do tyłu i się wycofuje. Ma taki mm, unikowy styl przywiązania, co jest uwarunkowane traumą z dzieciństwa. Ten człowiek boi się relacji i dlatego, kiedy tylko sprawy idą za daleko, zaczyna sobie podświadomie tą kobietę obrzydzać. Albo jej wisi biust, bo ma płaski tyłek, bo ma wadę wymowy i tak dalej, i tak dalej. Fu, nie, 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 on nie chce, nie. Jest krok do, do tyłu i, i następna, następny punkt zainteresowania. Drugim takim typem jest mężczyzna, który ma partnerkę, ale mu się nudzi, dlatego że on ma zupełnie inne potrzeby.
On to jest człowiek otwarty na doświadczenie, on ma różne potrzeby, to są trójkąty, to są czworokąty, tam w ogóle cały czas musi się coś dziać w jego życiu. Poza tym to jest też człowiek, który mierzy drugich swoją miarką i dlatego on nie ufa drugim kobietom. A swojej kobiecie on na przykład ufa. I to jest jakaś tam jego tam przyjaciółka taka, oni tak żyją, albo powiernica, on nie boi się coś z nią kupić, na przykład jakąś nieruchomość, natomiast jemu jest z, niej, z nią po prostu nudno. I trzecim typem jest taki idealista, człowiek, który musi żyć, wiecie, na takim, na takiej dopaminie, adrenalinie, on musi być, on musi być zakochany. On musi być wypełniony tymi wszystkimi motylkami, nie? Wszędzie musi mieć te motylki. I dlatego on musi być cały czas zakochany. Bardzo idealizuje partnerki. Dla niego kobieta to jest w ogóle takie piękne dzieło sztuki. I jak tylko zobaczy, że ta kobieta to tylko człowiek, to, to od razu wymienia ją na inną. I wiecie, tam jest po prostu pierwsza żona, druga żona, trzecia żona, tam są w ogóle te dzieci. Takim babiarzom oczywiście oni o dzieci swoje jakoś tam szczególnie nie dbają, on jest za bardzo zainteresowany sobą, swoimi sprawami. Natomiast no, to jest też taki, taki właśnie człowiek, który żyje w świecie fantazji. On uwielbia media społecznościowe, tam gdzie są te mm, wszystkie, wiecie, zdjęcia profilowe piękne powykładane. On bardzo lubi wysyłać wiadomości, bardzo lubi, e, on cały czas z kimś pisze. Nie? Cały czas z kimś pisze, dlatego na przykład jego partnerka nie może zobaczyć e, jego telefonu, tak? Ten telefon ma zawsze trzysta pięćdziesiąt jakichś haseł, bo tam w tym telefonie się dzieje. Co jeszcze chciałam powiedzieć i zapomniałam jak zwykle. Chciałam powiedzieć, że kim jest jego partnerka. A, w ogóle słuchajcie, na przykład ja kiedyś, kiedyś, jeszcze tam nie wiem, ze dwanaście lat temu, my poszłyśmy z koleżankami na piwo. No i zaczęła się rozmowa. I tam u nas był taki, taki Joris, on się nazywał i on był z I T. Nie? No i zaczyna moja koleżanka z księgowości, zaczyna taką historię, że wy wiecie, ona sama wtedy była i ona mówi, wiecie, a w ogóle on się tak na mnie patrzy, jakby mnie chciał tam po prostu, nie wiem, co by mi robił. No i w ogóle ją smyrał po ręku tak trochę, wiecie, jak rozmawiali. I, no i się patrzył jej głęboko w oczy i hipnotyzował tym głosem. Chociaż nie był takim typowym jakimś, wiecie, przystojnym chłopakiem, ale coś takiego w sobie miał. Ja sobie pomyślałam, ty, przecież on to robi, on ze mną tak samo rozmawia, nie? On to też mnie robi.
I tam wszystkie te dziewczyny mówią to samo, że no tak, no tak, no to, to, to tak jak ze mną i tak jak ze mną. I zobaczcie, widzicie? Wszystkie się czuły jak ta jedna jedyna po prostu, wyróżniona. Nie? A on po prostu rozmawiał tak z każdą. Potrafi kobietę okręcić sobie dookoła palca. A kim jest jej partnerka takiego kobieciarza? To jest kobieta, która jest bardzo, ale to bardzo dobra. To jest taka strażniczka domowego ogniska. Porządna, wierna, cierpiąca. Ona cierpi, to jest podświadomie wręcz jakiś masochizm. I jest pierwsze pytanie, warte zadania sobie, kto nauczył cię tej tolerancji na cierpienie, bo ty czujesz ten ból, dlatego że przepłaczesz jedną noc, dziesiątą, dwudziestą, po dziesięciu, piętnastu latach jest to samo, a ty dalej tkwisz w tym związku. Kto nauczył cię, skąd masz tę, tą tolerancję na cierpienie? No to wszystko podświadomie, bo gdyby ktoś zadał jej pytanie, czy chcesz, żeby cię tak traktowano, to powie nie, absolutnie nie. Taki syndrom, kompleks grzecznej dziewczynki. Człowieka, który uważa, że zasłuży, przekona, yy, yy, namówi, nie? A ludzie się nie zmieniają. Teraz w ogóle, no nie zmieniają się, tak? To w ogóle taki człowiek się nie nadaje na, na męża, on się nadaje na, yy, wiecie, że było fajnie, on się nadaje, tak? A jednak jeżeli chodzi o takie stałe związki, to lepiej mieć człowieka, który, z którym coś można w życiu osiągnąć, który, którego uwaga jest skierowana na ciebie, a nie na wszystko oprócz ciebie. Dlatego, że dla kobiety taki związek oznacza po prostu w pewnym momencie depresję i wypalenie. O ile można, tak? Dalej ma taki jeszcze taką skłonność do rywalizacji, bo tam już była Asia, Kasia, Basia, a on cały czas wraca do mnie, wraca do mnie. Tak? No tak. I teraz, kochani, jeżeli już ktoś naprawdę się uprze i chce takiego człowieka yy, jakoś zwrócić jego uwagę na siebie, no to na pewno należy podnieść swoje znaczenie w swoich własnych oczach. Czyli tak jak on ma pracę, ma tam karnet na siłownię, ma znajomych, to trzeba robić to samo i jeszcze więcej. Trzeba się zająć tym, co ci daje energię, co ci daje mm, takie, wiecie, mm, mm, satysfakcję. Żeby przenieść energię właśnie z pana i wład- z pana i władcy na siebie. Tak? To jest taka kobieta, która dba o wszystkich, tylko nie o siebie. Piszcie, kochane, czy spotkałyście na swojej drodze takiego, takiego, taką osobistość? Czekam na Wasze komentarze. Pa, pa, kochani.